Oto nightsky. To jest gra, którą przegapiłem dwa miesiące temu, to znaczy wiedziałem, że wyszła, ale nie miałem okazji jej ani sprawdzić, ani nic, natomiast jakiś czas temu ukazało się w końcu demo, informacja dotarła do, dotarła do mnie dopiero teraz, dlatego i teraz ją badam. To jest jedna z wielu tych gier niezależnych, w których, uwaga, uwaga, podróżujemy pod postacią, zresztą pokażę wam może konkretny przykład. Podróżujemy taką śmieszną kuleczką. Ma ona dwie moce. Tutaj jest akurat tylko spowolnienie naszego e, toczenia się. I musimy po prostu pokonać odległość z punktu A do punktu B. Cała filozofia. No. Gra jest momentami frustrująca. Jak widzicie, tutaj jeden błąd każe mi zaczynać cały etap od początku. Ale nie kryję, że na początku nie zrobiła na mnie tak pozytywnego wrażenia, jakie zrobiły filmiki. Niemniej teraz, po kilku dniach zmarnowanych nad Crysisem dwa, doceniam ten jakże uroczy, sympatyczny, można by rzec, chilloutowy produkt. Jest dostępny. W ogóle strasznie mi się spodobało jedno hasło na stronie, by koniecznie najpierw wypróbować demo. To jest taki dobry zwyczaj, żeby wypróbować coś przed kupnem. No, jakie ładne czołgi i widzę e, wagon. Adres, z którego pobrać można tu demko, koniecznie sobie sprawdźcie. Pewnie większość z was już tak już w to zagrała. Tutaj musimy z kolei wykazać się talentem do celowania przy różnej prędkości. Chyba teraz trafię. A. To w zasadzie wszystko, co o tej grze można powiedzieć. To znaczy pomysłów to jest cała masa jeszcze oprócz tego. Bo jeśli uda mi się dotrzeć, ja <laughs> widzę, że chyba będziecie przez resztę filmiku obserwować moje próby. Nie jest pewien sukces, nie do końca. Ta gra nie wybacza. Będziecie obserwować moje... Ojej, coś strasznie ścięło. Będziecie obserwować moje próby dotarcia do celu. Nie wiem, czemu tak ścięło, czy to związane z tym, że nagrywam i to jest jakiś silnik kompletnie niezoptymalizowany, czy co. Dam może po restarcie i zobaczę, czy się wszystko odrodzi. O, wystarczyło. Jeśli potrzebujecie takiego relaksu, to jest idealna gra, jak się coś robi i potrzeba się na chwilę zrelaksować. Demo wydaje mi się strasznie długie, to nie są, nie jest jeden etap obrzydliwy, z którego nic nie wynika, tylko naprawdę paręnaście na pewno minut dobrej zabawy. I oczywiście jak kupować, to tylko wersję przeznaczoną na Stany, bo tam kosztuje trzydzieści dolców, e, dziesięć dolców, przepraszam, co przeliczone zostało na nasze europejskie masakryczne dziesięć euro, czyli dramat. O.
Chcę dojść do jednego etapu, w którym będzie już flipper. A nie, udało mi się na szczęście. I tu jest takie przepychanie, chyba że jest jakieś inne, bardziej cwane rozwiązanie tej zagadki, ale nie widzę. Trzeba tu po prostu czekać, aż tabelka dojdzie do końca. Gra się rozkręca, bo oni tutaj dużo bazują na fizyce i jest kilka ciekawych pomysłów. Hopla. A i to trzeba pamiętać, że się kręcić, że oczywiście trzeba się kręcić w drugą stronę wtedy. O, a tu jest flipper. Dawno nie grałem we flippery, w sumie jedyny, jaki mi się podobał, to Pinball Fantasies, potem to już nie było to samo. I taki jeden na Unreal Engine, Boże, nie pamiętam, jak się nazywał, będę musiał koniecznie to sprawdzić. Dobra, nie będę was zanudzał, koniecznie sobie sprawdźcie to demko. Co do konkursu z Simów, tam kilku osobom już odpisałem, zaraz to gdzieś ofi- oficjalnie oświadczę, że komisja wielka zbierze się i przez weekend będzie oceniała pracę, czyli pewnie w niedzielę wieczór i do poniedziałku, mam nadzieję, najpóźniej będą wyniki. Ciekawe, co jest dalej za tym pinballem. I Doom Startów, mam <laughs> nadzieję, dziś bez problemów. Jeśli tylko oderwę się od tego oto dziadostwa. Strasznie fajnego zresztą. To chyba jakieś, jakieś coś do zebrania tam było. O, niechcący nacisnąłem spację i cały restart. Pozdrawiam was piątkowo. Trzymajcie się, cześć!